19. wydanie tego biegu imienia Ryszarda Targaszewskiego. To taka tradycja chyba sianowa. Od niedawna fundacja, że tak powiem, przejęła inicjatywę nad organizacją tego biegu, ale to dzięki panu burmistrzowi.
Taka potrójna idea i myślę, że to też powoduje, że wielu chętnych zgłasza się na ten, a nie na inny bieg, bo przecież w długi majowy weekend jest wiele konkurencyjnych sportowych imprez, ale też coraz więcej chyba osób, które chętnie biegają. Ta potrójna idea to z jednej strony rywalizacja sportowa, najważniejsza dla tych, którzy będą startować i którzy na co dzień biegają, trenują, uczestniczą w różnych zawodach dość często. Drugie to jest charytatywność tej imprezy, bo jednak trzeba pamiętać, że przy wsparciu wielu instytucji, w tym gminy oczywiście, ale głównym organizatorem jest Fundacja Jesteśmy Razem, Sianowska Fundacja, która pomaga osobom potrzebującym. A trzecie, też bardzo ważne, to nie wiem co powiedzieć, czy który element jest ważniejszy, ale trzecie to jest pamięć pana Ryszarda Targaszewskiego, czyli znanego propagatora sportu, biegania, a wcześniej jeszcze badmintona i to w czasach, gdy bieganie nie było tak popularne jak teraz, gdy pewnie wielu, którzy chcieli biegać, to bardziej się wstydzili, że będą ich palcami pokazywać. W tamtych dawnych czasach pan Ryszard propagował bieganie. Teraz widać, że to było takie, no może nie prorocze, bo to byłoby zbyt duże słowa, ale na pewno było to jeszcze wtedy takie niepopularne i dość odważne.
No w Sianowie w tej chwili, mówiąc o sporcie, no ciężko pominąć imię pana Ryszarda Targaszewskiego.
No i dlatego ten bieg, który rozwija się, jest poświęcony jego imieniu. No trudno byłoby wymyślać coś innego. Ja pamiętam pana Ryszarda z lat, gdy byłem w szkole podstawowej jeszcze, ale nie z biegania, bo wtedy jeszcze jego pasją był badminton. Też bardzo popularna zresztą pewnie dzięki panu Ryszardowi w największym stopniu dyscyplina i widać, że ona się utrzymała, bo przecież znowu kolejny rok z rzędu w różnych juniorskich czy młodzieżowych mistrzostwach Polski nasi Zawodnicy z Komety Sianów zdobywają medale tych Mistrzostw Polski, są reprezentantami kraju, więc widać, że tak bieganie, jak i badminton dzięki osobie pana Ryszarda Targaszewskiego zaszczepił się w Sianowie.
Do biegu jestem gotowa, już wszystkie sprawy załatwiłam dzisiaj rano, co było trzeba, także już jestem nastawiona na bieg.
5, 4, 3, 2, 1.
No dobra, Mateusz, już chyba nas zaczynasz przyzwyczajać do tego, że w Sianowie wygrywasz.
Tak, był to mój trzeci bieg z rzędu, akurat w Sianowie, udało się trzeci raz wygrać, także odkąd tutaj startuję, nikt mnie jeszcze nie pokonał.
No a powiedz, co poza Sianowem? Startujesz gdzieś?
Tak, startuję praktycznie teraz co tydzień, bo zaczął się sezon. Tydzień temu na przykład startowałem w Sławsku, też odniosłem zwycięstwo na 10 km. 2 tygodnie temu startowałem w Darłowie, byłem drugi. Także cały czas teraz będę startował. Za tydzień mam bieg na 1000 metrów w Białogardzie, u siebie w klubie, ponieważ za 3 tygodnie startuję na Mistrzostwach Polski na stadionie na 10 tysięcy metrów.
Kolekcja medali z Sianowa już wisi gdzieś tam?
Tak, są już 3 medale, także będzie trzeci puchar także zawsze to fajna pamiątka.
Tak, pierwsze miejsce na 15 km. Jak trasa, jak przebiegł bieg?
No, trasa dobrze mi znana, dlatego że pochodzę niedaleka, spod Polanowa, a bieg, no myślę, że takie tempo gdzieś na 3:40, no i myślę, że poszło jakaś tam życiówka, 55 z kawałkiem, także jest lepiej, jest lepiej.
Coraz lepiej.
Coraz lepiej, tak. 3 lata nie biegałem generalnie na czas, więc zacząłem biegać, no i od Szczecinka zacząłem w tamtym tygodniu, także i Sianów, także super, pierwsze miejsce.
A w Sianowie pierwszy raz?
Tak, pierwszy raz w Sianowie.
I od razu pierwsze miejsce.
Tak, no i od razu pierwsze miejsce, z czego się bardzo cieszę, także przygotowuję się sam, sam biegam, także tym bardziej to dla mnie jakaś większa motywacja, że wreszcie coś się udało wygrać.
No to gratuluję i życzę dalszych sukcesów.
Dziękuję bardzo.
Proszę pokazać numer startowy do naszej publiczności, do wszystkich zawodników, że nie było. 117, 117, tablet. Dziękujemy, gratulujemy serdecznie. Nie, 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 to już nie, to już nie, to już nie. Tylko tablet, spokojnie. Panie burmistrzu, spokojnie, nie mamy tyle.